Luis jest kameleonem jemeńskim. Ma w tej chwili rok i 2 miesiące. Od mniej więcej roku mieszka w terrarium w Vinci. Kameleony jemeńskie mogą żyć 4 do 6 lat, a w naturze występują na Półwyspie Arabskim, czyli w Jemenie i w Arabii Saudyjskiej. Z reguły są to tereny górskie. Warto też wiedzieć, że jest tam bardzo gorąco i występują dwie pory deszczowe. Podczas pory deszczowej jest niesamowicie dużo wody, tylko przez krótki czas. Z reguły jednak jest dość sucho. Temperatury w ciągu dnia przekraczają nawet 40 stopni Celsjusza. Nocą mogą spadać do 20. Czasami bywają takie okresy, kiedy temperatura jest jeszcze nieco niższa. Wówczas kameleony wpadają w pewne odrętwienie i nawet spadają z gałęzi. Kiedy zejdzie słońce, rozgrzewa je i dopiero stają się aktywne. W terrariach myślę, że nie ma potrzeby tworzyć aż takich warunków, by miały nam spadać. Lepiej, żeby było cieplej. Dodam też, że kameleony jemeńskie to zwierzęta, które powinny żyć samotnie. Są bardzo agresywne względem innych przedstawicieli własnego gatunku. Jeśli połączymy dwa samce, będą się atakować. Najpierw będą prychać na siebie, stroszyć się. No, a do walki dojdzie dopiero wtedy, kiedy będą bardzo porównywalnych rozmiarów i żaden nie będzie chciał ustąpić. Raczej mają na tyle oleju w głowie, by nie robić sobie krzywdy. Jeśli dojdzie do walki, może to skończyć się śmiercią któregoś z kameleonów. Samice mogą być też atakowane przez samce. Czyli to nie ma tak, że możesz trzymać parę kameleonów i będzie wszystko ok. Jeśli decydujesz się na kameleona, trzymaj go samotnie. Łączymy samca i samicę tylko na czas godów. Kameleony potrafią zmieniać, <laughs> bardzo szybko potrafią zmieniać swój kolor. Po pierwsze wtedy, kiedy się zdenerwują, stają się ciemniejsze, wręcz takie brązowawe, szarawe. Oczywiście zależy to od konkretnego osobnika. Ponadto mogą dopasowywać swój kolor do koloru otoczenia. Jednak pamiętaj, że przede wszystkim ich kolor jest świadectwem tego, jakie mają w sobie w danym momencie emocje. Jeśli chodzi o budowę kameleonów jemeńskich, na głowie u samców występuje charakterystyczny kask, taka struktura, która nie do końca wiadomo po co jest. Niektórzy przypuszczają, że do zbierania kropel z rosy, która może powstawać rano, inni po to, żeby chłodzić to zwierzę, a może po prostu, żeby imponować samicom, czy też bardziej imponować innym samcom. Trudno powiedzieć. W każdym razie kameleony samce mają wyraźny kask. Oczy bardzo charakterystyczne, które mogą poruszać się niezależnie, czyli jedno może patrzeć w dół w lewo, inne w prawo do góry. Całkiem ciekawa umiejętność.
Poza tym kameleony mają bardzo, bardzo długi język. Ich język może być niemal tak długi jak ogon. Język jest lepki, błyskawicznie potrafią go wysunąć w stronę swojej ofiary, przylepić tę ofiarę, wciągnąć do pyska, przegryźć, aby zabić i połknąć. Praktycznie połykają w całości swoje ofiary. Mają też nozdrza i tu ciekawe przystosowanie, mogą pozbywać się nadmiaru soli bez utraty wody. Dlatego wokół nozdrzy może pojawiać się biały osad. Jest to naturalne, jest to ok. W ten sposób kameleon pozbywa się nadmiaru soli. Jeśli przyjrzysz się głowie, zauważysz, że nie ma żadnych otworów dodatkowych, czyli nie ma uszu. Kameleony są głuche, jednakże odbierają drgania z otoczenia. Tułów jest dość długi. Charakterystyczne są też bardzo długie kończyny, cienkie. Wydaje się, że są niesamowicie delikatne, jednak kameleony są bardzo silne. Mają po 5 palców, z tym, że palce są połączone. 2 razem i 3 kolejne też razem, tak aby łatwiej było chwytać gałęzi. U samców na tylnych odnóżach występują ostrogi, takie małe wyrostki, charakterystyczne właśnie dla płci. No i długi, chwytny ogon, bardzo silny, którym kameleon może się trzymać, no i ma nad nim niesamowitą kontrolę. Przejdźmy teraz do opieki nad kameleonami jemeńskimi. Terrarium. Im większe, tym lepsze. <laughs> To oczywiście pewne hasło, ale dobrze by było, żeby było dość wysokie, na przykład 1,20 m wysokości to świetny wymiar, z 90 cm szerokości, no i przynajmniej 60 głębokości. Ważne, aby terrarium było przewiewne, dlatego też w naszym terrarium są siatki z każdej strony praktycznie oprócz ścianki tylniej. Dzięki temu kameleon nie będzie miał zatęchłego powietrza. Pamiętaj, że występuje w naturze na Półwyspie Arabskim, jest przepływ powietrza i jest też dość sucho, czyli nie musimy się martwić o wilgotność, a musimy się martwić o przewiew, o to, żeby była odpowiednia wentylacja. W terrarium dobrze by było, aby były gałęzie bądź żywe rośliny, jeśli zechcesz. I miejsca, po których kameleon może się przemieszczać, czy też gdzie może się schować przed wzrokiem wścibskiego człowieka. Oświetlenie. Dla kameleona będzie potrzebne odpowiednie oświetlenie. Po pierwsze promieniowanie UVB, po drugie kameleony uwielbiają, kiedy jest ciepło, więc będą potrzebne żarówki grzewcze. To co istotne, zadbaj o osłonki. Kameleon może chcieć wchodzić wręcz na żarówki, mógłby się wówczas poparzyć. Dlatego wykorzystaj osłonki z siatki, takie na przykład jak te, które widzisz za moimi plecami. Temperatura. Kameleony jemeńskie to zwierzęta wybitnie ciepłolubne. Ważne, aby miały wyspę ciepła, gdzie temperatura będzie 35-37 stopni Celsjusza, ale też miejsca, gdzie będzie chłodniej, aby kameleon mógł się tam schować i ochłodzić.
Jeśli będziesz mieć rośliny, to mogą one stanowić świetną kryjówkę. Nie tylko miejsce do wspinaczki, ale również duże liście mogą być kryjówką dla kameleona i czasami może chcieć właśnie pod nie się ukryć. Wilgotność. Kameleony jemeńskie to zwierzęta, które nie potrzebują zbytniej wilgotności. Oczywiście, jeśli będziesz mieć żywe rośliny w terrarium, trzeba je podlewać, trzeba je zraszać. Ale też ciekawostka, jeśli postawisz wodę w miseczce, kameleon nie będzie z niej korzystać. Potrzebuje wody płynącej, a wręcz kapiącej. Jest przyzwyczajony do tego, że pije rano o wschodzie słońca, kiedy pojawia się rosa i kropelki skapują z liści. Są dwie szkoły. Możesz zainstalować poidełko. Są specjalne poidełka, które imitują taką kapiącą wodę. Albo możesz zastosować taką strategię, którą my wybraliśmy w Vinci, czyli zraszać raz czy dwa razy dziennie terrarium tak intensywnie, aby rzeczywiście woda skapywała z liści. I wówczas kameleon pije. Z moich spostrzeżeń wystarczy mu kilka kropli. Potem już przestaje interesować się wodą. Wystarczy mu tych kilka kropli plus woda z pożywienia. Pokarm. Kameleony jemeńskie to zwierzęta teoretycznie wszystkożerne, przede wszystkim jednak polują na owady, takie jak szarańcze czy karaczany, oczywiście niewielkich rozmiarów, bądź świerszcze, mogą też zjeść jakieś patyczaki czy mączniki. Jeśli chodzi o pokarm roślinny, to stanowi bardzo niewielką domieszkę. U nas Luis obgryza czasami liście niektórych roślin, na przykład paproci, a czasem może nawet dostać jakiś owoc. Istotne jest to, żeby zadbać o węglan wapnia, który jest im potrzebny. W związku z tym posypuj, bez przesady oczywiście, węglanem wapnia bez witaminy D3 pokarm. Poza tym co jakiś czas przydadzą się witaminy. U nas dostaje odrobinę witamin raz w tygodniu. Jeśli chcesz jednak, aby Twój kameleon był rzeczywiście w dobrej kondycji, to obserwuj. Każdy osobnik jest nieco inny, ma nieco inne warunki, czyli obserwuj, jak się czuje, jak się zachowuje. Jeśli będzie zmieniał kolor na ciemny dość często, to jest to sygnał, że coś jest nie tak. Poza tym warto kontrolować, poprosić lekarza weterynarii o badanie kameleona, aby uniknąć jakichś błędów w opiece. U kameleonów jemeńskich występuje bardzo duże zróżnicowanie osobnicze, jeśli chodzi o ich wymiary. Samce mogą mieć nawet 60 cm długości, łącznie z ogonem, ale bywają takie, które mają tylko 40 kilka. Samice mogą mieć do 30 kilku centymetrów długości. No i tak samo jest z wagą. Samce mogą ważyć nawet 180 gramów, no, samice 90, 100 kilkanaście, przy czym jeśli mają jaja, stają się zdecydowanie cięższe.
No i właśnie, jeśli chodzi o jaja, to jeśli chcemy je rozmnożyć, potrzebujemy na krótki czas połączyć samca i samicę. Kiedy dojdzie do zapłodnienia, będą jajeczka rozwijać się we wnętrzu samicy, będzie też stawała się ciemniejsza. Tak to już jest, wtedy jest to normalne. Kilka dni przed złożeniem jaj zacznie schodzić na dno, szukać odpowiedniego miejsca, grzebać. W pewnym momencie wykopie jamę i w niej złoży jaja. Bardzo ważne jest, aby zadbać o jej bezpieczeństwo, o komfort w tym czasie, bowiem jeśli przerwie składanie jaj i zostaną w jej wnętrzu, może to doprowadzić nawet do jej śmierci. Kiedy jaja będą już złożone, czas na inkubację, będą się inkubować około pół roku. Małe kameleony przez jakiś czas mogą być trzymane razem, potem jednak trzeba je też rozdzielić. Pamiętaj także o tym, że kameleony jemeńskie są objęte ochroną. Jest to gatunek zagrożony wyginięciem. Dlatego jeśli kupujesz kameleona jemeńskiego, dopytaj o odpowiednie dokumenty, a potem zarejestruj je w Biurze Ochrony Środowiska. Myślę, że masz już pakiet podstawowych informacji na temat opieki nad kameleonami jemeńskimi. Jeśli jednak masz jeszcze jakieś pytania czy refleksje, napisz to śmiało w komentarzu. Jeśli interesujesz się przyrodą, interesujesz się zwierzętami, zajrzyj na naszą stronę internetową i sprawdź, czy mamy aktualnie zajęcia z opieki nad zwierzętami właśnie dla Ciebie. vinci.fm.